Siemka, jestem Bezio drugi, czyli Bezio trzysta sześćdziesiąt i zapraszam do oglądania. To nasz już drugi odcinek z naszej serii. A na końcu filmiku był fajny błąd, że niechcąco ten, ten dupek zaczął wszystkich atakować. No więc idziemy. O! Splądro... Splądrowa, a splądrowali. Idziemy dalej. Koper. Dobra, idziemy. Idziemy, idziemy do jaskini. Smerfy. Widzieliście moje, nasze smerfy, co nie? Czy ze smerfami? O kurde, co się dzieje ze mną? Ale co się dzieje ze mną? Dobra. W dupę, w dupę, wcale dawaj. Dżo, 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 dżo. Chociaż będę. Trzeba się napić potki. Potki uzdrowienia rządzi. Dobra, idziemy, jakieś mają śmieci. Kurde, ja potrzebuję kasę. Zobaczymy w ogóle ile ma. A. No chciałam akurat się nauczyć parowania. To niedługo będę mógł. Jupi. Kufry, kufry, rada kufry. A który ma łuk? Ma łuk. Idziemy. Mówcie nic na ten temat, bo to mnie wkurza. Jak na przykład będziecie robić, że niby jestem pokoda, że to niemożliwe, że na początku. Jak to ja nie mówiłem. A może chciałem tylko rozpracować fabułę. Co, żeby było więcej rzeczy. Że, bo niekoniecznie musi, a może mam patcha innego. I tak jest. Ten patch się. A może ja sobie tak to zrobię, żeby nie było nudne, że tak wszyscy mają. Hmm. Żeby wszystko rozweselić. A ktoś mi napisze, że ja jestem, jadę na kodach, to chyba nie. Każdy potwierdzi, ja potwierdzę, no każdy twierdzi, że ja wie, że ja po, po pierwsze wszystko mi zlatuje, no to bo ja chciałam sobie wybrał paladyny, dlatego bo chciałem sobie rozpracować fabułę ładnie. Przez to, żeby nie było tak jak każdy ma, nie? Żebyście jeszcze mnie otruł. Nie, otruł co to być właśnie. Kurde, no koper! A potem mnie zabijają.
Łuk sobie wezmę. Ha, ha, ha. Dobra, kurde. Tylko ja chcę teraz ja na jaszczura iść. W dupie. Koper, twoje, twoja działka już. Oh fuck you. Fuck you mean. Czekajcie. Nie będę tylko koper. No, zabierz. Uciekam. Na chwileczkę. Pomogę ci, okej? Pomogę ci. Koper. O, też muszę pomóc, kurde. Bo się pole, pole. Idziemy dalej, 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 dalej. Mm. A jak coś źle zrobię, no to proszę mi zwracać uwagi, bo ja chcę jak najlepiej. Ja w ogóle na serio, to mój to mój drugi filmik. W ogóle jak kurde, że jak z podpiskania nic nie umie. Nie umie. I co ja mam wiedzieć, może jeszcze tak, profesjonalistą mam być, tak? Koszyk głupi. Kurde, kosz z przyprawami prymat. W dupie mam pełzacz. To będzie pełzacz, to stoi w mordę. Pełz, pajączek. E, może taki problem, co? Może byś się obrócił. A jak mnie walnie, to wtedy reaguje. Patrz. Idziemy na krasnoludków. A nie, na ślim, ślimaka. Gdzie ślimak? Ślimak! Ślimak masz wała. Polska cała. Ej, może coś się zrobi. P. This is Sparta, goście normalnie. Głupi pełzacz, jak ja kocham pełzacze. Ja kurde pełzacz, nie mam miejsca, no to kurde. Dobra, mamy już zdolności myśliwskie.
Sprawdzamy. Na pewno będziemy mieli już parowanie tarczą. O, fajnie, nóż asasina. No ile zadaje? pięćdziesiąt. To już zatruło, to może tym będę walczyć. Dobra, jak coś mam lepszego, no to kom... właśnie. Ognisty miecz. Jakie ostrze. A w w dupie mam, w dupie mam naboje. A ci baba. Proszę. O kurde, fajnie. Pochod... Pochodnie i broń w jednym. To jest najlepsze, najlepsze na świecie. Nie ma to jak. Roślinki. O, dzika jagoda, zobaczymy. Szukam jakiejś skrzyni. Ale kurde, teraz będziemy koksić. Że teraz będę koksić. Nie. To jest kurde jednoręka. Taką misję tylko. No i taka. Są też misje, które nie da się do nich dojść. Kurde. Dziki! Pomożesz mi, Koper, teraz. Koper, pom... Fuck you. Fuck you. No, Koper, gdzie ty jesteś? Koper, gdzie ty jesteś? Dobra. Idziemy do tych dzików, jakoś trzeba dojść. Dzików hików. Dobra. Mm, to dajemy, daj. O, dzik, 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 dzik. This is Sparta. No nie zobaczyłem tego dzika. O fuck you, ale dół, kurde, będzie taka hardowa, patrz. Pa jak ja, pa jak ich zabijam, kurde, hardkorowe koksu. Może pomożesz mi, co?
Nie, zabiłem agresywne dziki. Normalnie marzę o tym. Nie lubię lasów. W Gothicu. Dobra, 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 dobra. Zobaczyłem, czy coś jest. Dla pancerza. Ojej, mam tych roślinek. I naokoło. Ulecz chorobę. Patrz, ja będę teraz mieć Gol, Gelfrut. Dobra, powinien więcej o tym miejscu sobie. Kostur. Kostur, kokstur. Dobra. Góra. Poczekaj, to dałem? Za darmo. No nie. Jak mnie to denerwuje. Przyda się, nie wiem, ścierwojada. Tak.
Hmm. To zrobię to łatwo. No i to oddać. W dupie mam to, to złoto, kurde, tyle już, ale mnie to wkurza. Patrz. Pochodnie, wystarczy nie wy... Ulecz chorobę. Chorobę, chorobę. To jest Sparta, nie chce mi kurde biegać. Ani skakać, nie, nie chcesz mi skakać. To za gnój. Hmm. Norris, nauczysz mnie walki. Parowania. Nie ma to jak parować. Patrz, pana to. Piękny. I dlatego będziemy działać. Dobra, zobaczymy. O, a jednak na tym kończymy nasz odcinek. Okej, no to nara.